Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy.
Ja jestem ciocia Cieszka, a to jest...
Fuciek, jestem skarpetowcem. Witam was serdecznie. Jesteście tam? Są, ciociu Cieszko, są! A wiesz, ciociu Cieszko, co?
Co, Fućku?
Igor mi mówił, że, że do niego miał, wiesz, na weekend przyjechać kuzyn z zagranicy. I on się tak okropnie cieszył, wiesz, że mu pokaże swoje myszoskoczki, że mu pokaże swoje klocki Lego, że się będą razem bawili.
No?
No i wiesz, ten kuzyn przyjechał do niego i taki był duży dosyć, bo on jest o pół roku starszy od Igora, wiesz? No i miał takie kolorowe koszulki Star Wars i tak e, patrzył trochę, że, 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 że Igor nie ma takich koszulek. I jak Igor mu po, pokazał że swoje my- myszoskoczki, to on powiedział: pchi, a ja mam psa owczarka niemieckiego. A, a, jak, a jak Igor mu pokazał swoje klocki Lego, to on powiedział: pchi, ja mam sto razy lepsze klocki, wiesz? I Igorowi było smutno, że taki on był jakiś, wiesz, no, zarozumiały i w ogóle. A, i mama Igora, wiesz, wieczorem mu przyniosła takie, takie dwa pakuneczki. To Igor się zdziwił, wiesz, bo, bo to nie były nawet jego urodziny ani nic. No i jeden ten pakunek był taki, wiesz, kolorowy, błyszczący, a drugi był taki w białym papierze, wiesz. No to, no to Igor oczywiście ten kolorowy najpierw otworzył. I wiesz co?
No co, Fućku?
Tam nie było nic w środku, wiesz? A potem otworzył ten w białym papierze i w środku była jego ulubiona czekolada z rodzynkami i orzechami, wiesz?
Aha.
I mamusia mu powiedziała, że najważniejsze, co jest w środku, wiesz?
Mm. A wiesz, Fućku, że to mi przywodzi na myśl pewną opowieść. Chciałbyś posłuchać?
No, no oczywiście.
Posłuchajcie i wy. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, była sobie maleńka wioska. W tej wiosce mieszkali biedni, ale uczciwi ludzie. I pewnego dnia wydarzyła się tam niesamowita rzecz. Znienacka pojawił się tam prawdziwy rycerz w lśniącej zbroi, na prawdziwym rumaku z mieczem i kopią. Wielu mieszkańców wioski pierwszy raz w życiu widziało takiego prawdziwego rycerza.
A rycerz, który nie miał akurat nic do roboty, bo nie było żadnej wojny ani bitwy w pobliżu, w pobliżu powiedział: jeżeli wyszykujecie mi tutaj e, ładny domek i będziecie codziennie mi przynosić jedzenie, to mogę zostać w waszej wiosce i obronić was przed wszystkimi smokami, które e, na pewno gdzieś grasują tu w okolicy.
Mieszkańcy nie za bardzo wiedzieli o, o, o tym, że jakieś smoki są w okolicy, ale na wszelki wypadek zawsze dobrze mieć swojego własnego rycerza i cóż to za honor, że prawdziwy rycerz zamieszka w ich wiosce. Ale nie było żadnego wolnego domu, gdzie ten rycerz mógłby zamieszkać. I wtedy taki, taki młody chłopak, właściwie młody mężczyzna Bartek, powiedział: ja mogę rycerzowi odstąpić swoją chałupę. Zbudowałem sobie taki skromny szałas pod lasem. Mogę tam zamieszkać, bo rycerz przecież musi mieszkać w porządnej chałupie. I rzeczywiście Bartek posprzątał, naoliwił drzwi i wyszykował wszystko, żeby rycerz mógł tam zamieszkać. I rycerz rzeczywiście zamieszkał w chałupie Bartka. Codziennie inna gospodyni przynosiła mu jedzenie i wszystkie się bardzo starały, żeby to były najpyszniejsze smakołyki. A rycerz siedział w wielkim drewnianym krześle i polerował swoją zbroję tak, żeby była naprawdę bardzo błyszcząca. Pewnego dnia ktoś zapukał do drzwi chatki. Proszę, powiedział rycerz. Nieśmiało do chatki weszła staruszka, Maciejowa. Powiedziała: rycerzu, wy jesteście tacy silni, tacy odważni, tacy, tacy honorowi. Zbierałam chrust w lesie, nazbierałam go całkiem wiele, ale potem okazało się, że i moje kolana, i moje plecy takiego wielkiego ciężaru nie uniosą. Może byście mi, rycerzu, pomogli zanieść ten chrust do mojej chatki? A rycerz powiedział: no gdzie tam? A co by się stało, gdyby w tej chwili, kiedy ja będę, będę ci, kobieto, pomagał nieść chrust do twojej chatki, zaatakowałby wioskę y, ogromny, straszny smok? Nie mogę przecież robić takich zwykłych rzeczy, muszę tutaj czekać na smoka. Michałowa smutno pokiwała głową i wyszła, nie wiedziała, jak sobie poradzi z tym wielkim ciężarem, ale akurat napatoczył się Bartek, który szedł do swojego szałasu pod lasem. Kiedy usłyszał o, o tym, co się stało, mówi: Michałowo, nie martwcie się, nie fatygujcie rycerza, ja wam pomogę przecież zanieść ten chrust. Zaniósł wielki naręcze chrustu do chałupy m, y, staruszki, a potem jeszcze przyniósł jej więcej gałęzi z lasu, żeby miała większy zapas, a te najgrubsze nawet porąbał na mniejsze kawałki. Minęło kilka dni i do rycerskiej chaty znowu ktoś zapukał. Była to Małgosia. Mówi: rycerzu, rycerzu, wy jesteście tacy szybcy, tacy zwinni. Moje gąski uciekły mi do lasu. Jeżeli ich szybko nie złapię, to na pewno y, porwie je jakiś, jakiś lis. Muszę je szybko, szybko złapać. Pomóżcie mi, dobry panie rycerzu.
Ale rycerz powiedział, jak to ja, wielki rycerz, miałbym gonić za gęśmi w lesie? A co by było, gdyby w tej chwili zaatakował wioskę straszny smok? Kto by was obronił? Dziewczyna spuściła głowę i wyszła. Ale niedaleko przechodził Bartek, któremu powiedziała o swoim nieszczęściu i on zaraz szybko pobiegł z nią do lasu i pomógł jej te gąski wyłapać. Żadna się nie zgubiła, wszystkie bezpiecznie wróciły do zagrody. Minęło kolejnych kilka dni, podczas których rycerz pucował swoją zbroję, tak że mógł się już w niej przejrzeć, kiedy usłyszał znowu pukanie do drzwi. Drzwi otworzyły się i wszedł Jasiek, który pociągał nosem i płakał okropnie i mówił: rycerzu, szlachetny rycerzu, stało się okropne nieszczęście. Moja krowa Krasula wpadła mi w błoto i teraz zata- zatapia się cały czas niżej, niżej, nie mogę jej wyciągnąć. Ty, rycerzu, jesteś taki silny, jesteś taki dobry, pomóż mi proszę. A rycerz spojrzał na niego tylko z nad swojej lśniącej zbroi i powiedział: no gdzie tam mam krowę wyciągać? Jestem przecież rycerzem. A co by było, gdyby w tej chwili na wioskę napadł straszny smok? Jaś już więcej nic nie mówił, tylko wrócił z płaczem do lasu. Ale na swojej drodze spotkał Bartka, który pomógł mu krowę wyciągnąć. W święto majowe był taki zwyczaj w tej wiosce, że dawano wieniec najdzielniejszemu, najodważniejszemu mieszkańcowi tej wioski. Rycerz był pewny, że ten wieniec przypadnie jemu. Czekał tego wieczoru, czekał w swojej chatce, ale nikt po niego nie przychodził. Słyszał z daleka odgłosy śmiechu, muzyki. Wiedział, że coś się dzieje. W końcu ubrał swoją błyszczącą zbroję i ruszył w tamtą stronę. I widzi, że wszyscy bawią się w najlepsze. Zaczepił jakieś biegające dzieci i pyta: no jak to? A kiedy wy będziecie dawać ten wieniec najdzielniejszemu, najodważniejszemu, co się mnie należy? A dzieci powiedziały: ale myśmy już dawno ten wieniec dali. No jak to? Nic przecież nie dostałem, powiedział rycerz. No bo myśmy go dali naszemu Bartkowi. On jest najdzielniejszy, najodważniejszy. Rycerz spojrzał na tańczących ludzi, na swoją błyszczącą zbroję, a że miał trochę oleju w głowie, odwrócił się na pięcie i poszedł, wziął swojego konia, wszystkie swoje rzeczy i odjechał. Ale nikt za nim nie tęsknił, bo po co komu taki rycerz, kiedy ma się takiego Bartka?
I to już koniec tej opowieści.
To jest koniec tej opowieści?
No.
O tym, że jednak najważniejsze co w środku i że nie trzeba się pysznić i być dumnym.
Mhm.
To, to ja, to ja jeszcze o tym pomyślę, dobrze?
Pomyślcie i wy.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.